E, Chcielibyśmy również e, zaznaczyć, że to nie jest koniec akcji Otwieramy, ponieważ otwiera się jeszcze więcej restauracji, więcej e, lokali. E, I przede wszystkim następnym krokiem jest uruchomienie rejestru krzywd, na którym zostaną e, zamieszczone nazwiska i imiona wszystkich policjantów i wszystkich urzędników publicznych, którzy będą e, podejmowali się e, nielegalnych działalności, nie- niele- nielegalnych czynności wobec e, przedsiębiorców, którzy się otwierają. Mm, Tak, aby każdy z nich zrozumiał, że odpowiada finansowo, moralnie i swoim nazwiskiem za to, co robi, tak aby ludzie mogli sobie później tych ludzi rozpoznać i nie wpuścić do restauracji, do swoich hoteli, do pensjonatów. Nie może być tak, że ci panowie e, w związku z tym, że są e, zamaskowani, uważają się za całkowicie bezkarnych. E, My rozumiemy, że to są decyzje z wyższego szczebla, natomiast to do ich, e, że tak powiem, e, dobrej bądź złej woli do, należy to, czy oni się zdecydują podjąć e, dane działalność, e, działalność czy nie.